Kochani, farbnik lekarski mi się po drodze ukazał. Muszę chyba tak nakręcać dzisiaj dla Was. Z farbnika lekarskiego. On tak wygląda. Bardzo fajny. Jest taki, nie kuje, ale ma takie fajne, takie, jak widzicie, takie myszki. Myszki takie fajne. To jest w ogóle kuzyn żywokostu. Ma bardzo fajne zastosowania na, słuchajcie, na różne stłuczenia, co jeszcze? Na odleżyny, na różne rany, na siniaki, na wszystko, co też jest dobry żywokost, to ta roślinka, farbnik lekarski, który tam był Wam pokazany, też jest super, słuchajcie, to jest super sprawa. I po prostu wkładamy go bardzo, bardzo dużo w słoju. Zalewamy trochę oliwą z oliwy albo olejem z pestek, tam nie wiem, jakichś orzechów albo z pestek nie winogrona, orzechowy może być, ale ja bym bardziej polecała właśnie oliwę z oliwy albo olej z siemian lnianego. Jak kogoś tam nie stać, no to na pewno nie olej rzepakowy, ale już słuchajcie, olej w razie nie macie tak na dużo finansów tutaj, to polecam Wam właśnie olej słonecznikowy. W ostateczności, kochani, to jest ostateczna ostateczność. Tu mamy pięknego mniszka lekarskiego. Mniszek lekarski jest cały jadalny, kochani. Od kwiatków. Ja z kwiatków mam porobioną bardzo fajną nalewkę w domu. Te żółte, wszystko tutaj, co mamy, te właśnie na mniszku lekarskim, ten nektar właśnie, co pszczoły to zbierają. Jest bardzo słodki. Ja Wam powiem, że w ogóle miodu do nalewki nie dawałam i nalewka jest bardzo słodziutka. Praktycznie mi 2 litry nalewki wyszło. Tutaj liście mniszka lekarskiego są jadalne. Łodygi są super, słuchajcie, jak macie jakieś brodawki, problemy ze skórą. Liście jadalne. Te zielone, słuchajcie, oto tutaj zielone. Można zbierać, można kisić, można marynować. Jest super dodatkiem później na jesień, zimę. Oto to właśnie zielone. Na jesień, zimę do różnych sałatek, słuchajcie. Można wszystko jeść.
Tutaj znowu, też tu praktycznie wszystko, pokrzywa jest jadalna, słuchajcie. O jasnocie purpurowej jest bardzo dobra, słuchajcie, dla kobiet. Jak jasnota biała i tak zwany gajowiec żółty, czyli jasnota żółta, inaczej. Jasnota purpurowa jest super na właśnie na nalewki, do suszenia na herbaty, na różne octy robione. Jest naprawdę super, super sprawą, słuchajcie. Pokrzywa tak samo, pokrzywie to chyba wiadomo, każdy, kto tutaj też jakieś piękne widzę rzeczy sobie rosną. Pogardnik, chyba dobrze wypowiedziałam. Tutaj pogardnik jest, tutaj młode liście, słuchajcie, młode liście. Teraz od maja, pod koniec kwietnia, malin, jeżyn są super do jedzenia, do sałatek, do zbierania na herbatki, słuchajcie. Wszystko można zbierać, można przetwarzać, można robić. Kochani, zdobywajcie wiedzę. Zdobywajcie wiedzę, tą wiedzę zapisujcie. Jak najwięcej tej wiedzy zapisujcie może w zeszytach. Jeśli macie jakieś książki, słuchajcie, to super, naprawdę super. Zdobywajcie tą wiedzę. I piękny tutaj sobie gołąb poleciał. A ja tu sobie zaraz przykucnę. To jest taki bardzo fajny stolik zrobiony, widzicie, ławeczka, można usiąść. Tam dalej jest droga, tu droga, tam droga, tam droga, kochani. Piękne wierzby płaczące, stare. Tam jedna, tam druga. Także, kochani, chodźcie na spacery jak najwięcej. Dotleniajcie się. Dotleniajcie swój organizm. Ja was o to proszę, bo żaden lekarz, o tutaj zaraz wam pokażę, bo też się moim oczom ukazała. Jasnota biała. Tak jak pokazywałam właśnie jasnotę purpurową. Jasnota biała mi lepiej smakuje niż purpurowa, chociaż o, to tutaj mamy. Ja przepraszam za mojego palucha, ale byłam zrywać czosnek trochę niedźwiedzi. Tutaj mamy młode listki jasnoty białej. Cała jest jadalna. Bardzo smaczna. Mi lepiej osobiście smakuje jasnota właśnie biała i jasnota żółta, czyli tak zwany gajowiec żółty.
No i jasnota purpurowa, no nie jest zła, no. Ma taki smak. No trochę inny, tu akurat jest znowu. Ale no ja wolę jasnotę ogólnie białą i gajowca żółtego. No a tutaj znowu mniszki, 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 mniszki. Najlepiej mniszki, kochani, zbieramy, jak jest pogoda słoneczna. O, tutaj już, popatrzcie, pszczoła miododajna zapracowana. Czyli ona właśnie zbiera ten nektar, ten żółty, co ja wam mówiłam, bo to jest bardzo słodkie dla pszczół miododajnych. To jest super, no bo to jest ich pożywienie. Ale w ogóle mniszek lekarski, słuchajcie, bardzo dużo rzeczy może usunąć z naszego organizmu. Więc ludzie, wracajcie z powrotem do medycyny właśnie naturalnej, nie tej z aptek, nie z tego wszystkiego, tylko właśnie, słuchajcie, przebywajcie na dworze, zdobywajcie wiedzę i właśnie <coughs> zrywajcie zioła, przetwarzajcie, uczcie się i zdobywajcie tą wiedzę, bo ja też cały czas jeszcze tą wiedzę zdobywam. Dzielę się z pewnymi rzeczami i może będę się jeszcze dzielić z niejednymi tutaj z wami, żebyście mieli świadomość tego, że warto wychodzić, kochani, na spacery, bo nikt nie jest odpowiedzialny za twoje choroby, jak ty sam. Sam się doprowadziłeś do chorób różnych, różniastych poprzez lenistwo, bierność, wymówki i inne rzeczy. Więc sam teraz musisz sprawić, nikt inny tego za ciebie nie zrobi, żeby te choroby jak sobie przyszły, to chcesz, żeby one sobie poszły, kochani. Więc wszystko jest w waszych rękach i ja od wielu ludzi słyszę, że coś się czegoś nie da. Ja, kochani, na sobie samej mogę powiedzieć, że nie ma czegoś takiego, że coś się czegoś nie da. Ludzie szukają po prostu wymówek, są leniwi, im się nie chce i przez to właśnie zamiast szukać jakichś rozwiązań i działań, to obwiniają cały świat, słuchajcie, dookoła, ale nikt nie jest za to, słuchajcie, odpowiedzialny. Patrzcie, jak pięknie ptak sobie tam dziki leci w chmurach. Piękny widok. Nikt nie jest za to, słuchajcie, odpowiedzialny, jak ty sam. Bo ty sam, człowieku, jak doprowadziłeś się do pewnych chorób, Byłeś bierny, nie słuchałeś, nie umiałeś rozczytać swojego ciała, bo ja też byłam leniwa, bierna i głupiutka i też miałam nogi popuchnięte. I nogi popuchnięte, słuchajcie, i inne rzeczy, to już jest oznaka, już ciało wam wysyła oznaki tego, że ty musisz coś ze swoim jedzeniem, coś ze sobą w ogóle musisz zrobić w ogóle. Ty musisz coś ze sobą zrobić, no bo ten organizm, słuchajcie, nie mówcie mi też, że organizm nie wysyła żadnych symptomów tam, zanim człowiek trafi na stół operacyjny, że tam organizm nic nie mówi, że nie wysyła, że to, że tamto. To jest, kochani, słuchajcie, to jest bzdura. Jak ja słucham coś takiego, bo ludzie nie umieją. Nie umieją. Pierwsza odznaka to jest właśnie ręce, palce jak ci puchną, kostki jak ci puchną, jak za dużo przybierasz na wadze, coś się dzieje z tobą. Ty zamiast obserwować swoje ciało, zacząć się interesować pewnymi rzeczami, to ludzie, powiem wam, interesują się tym, ale co tak naprawdę nie trzeba. Interesują się bardziej życiem, czyimś życiem, niż interesować się swoim życiem, a przede wszystkim swoim zdrowiem, kochani. Więc ja polecam, żeby obserwować swoje ciało, słuchajcie, przebywać jak najwięcej na świeżym powietrzu, jak najwięcej, jak nie możecie iść, usiąść, napij się, weź sobie, zrób kanapkę, zrób sobie herbatkę. Porozmawiaj może z jakąś, tam masz jakąś fajną koleżankę, może ona by z tobą chodziła. Jak nie chce, to chodź sam. Może kogoś po drodze znajdziesz. Kochani, wszystko zależy od nas samych. Nie ma czegoś takiego, że coś się nie da. Jak człowiek będzie tak sobie mówił i wmawiał, bo tak się programujesz, no to wtedy tak masz. Więc się programuj od samego rana do samego wieczora i znowu pozytywnie, że dasz radę, że możesz, że pokonasz to wszystko, bo wszystko jest w twoich rękach, kochani. Żebyście później nie obwiniali całego świata, że jesteście chorzy, że coś tam was dopadło, no bo przecież nikt wam jedzenia, kochani, a najwięcej chorób mają ludzie poprzez właśnie przejadanie się. Poprzez właśnie przejadanie się. Przejadanie się, mniej się ruszają, nie chce im się, nie chcą przebywać na tym świeżym powietrzu. Szukają 1200 tysięcy, że tak powiem, różnych, różniastych, słuchajcie, wymówek, bo oni nie, no bo po co? Po co? Ale później pretensje do wszystkich w koło. Jak w tej piosence, to lepiej, ale w koło jest zielono. I kochani, tak jak ja zawsze ludziom powtarzam, na mojej drodze, na moich ścieżkach wydeptanych i jeszcze różnych poznawanych, różniastych, miejcie uśmiech na twarzy. Jak chodzicie, śpiewajcie, tańczcie. Skąd ten organizm ma wiedzieć, że ty chcesz żyć, jak ty nie wysyłasz żadnych fluidów szczęścia, czyli śpiew i taniec, kochani. Ja już wam tyle razy powtarzałam. Ktoś nie jest tobą, a ty nie jesteś kimś. Ty robisz to wszystko sam dla siebie. Ty nie patrz, że ktoś tam za tobą czy obok ciebie idzie. Ja, kochani, też nie patrzę, czy ktoś idzie za mną. Ja se śpiewam, ja se tańczę. I kochani, ja to robię dla siebie. Ja nie robię tego dla kogoś, tylko dla siebie. Dla siebie samej. Także zrozumcie, że wszystko jest w waszych rękach, wszystko możecie. Wszystko zależy tylko od waszego nastawienia, żeby wasze myślenie się zmieniło o 180 stopni na te dobre myślenie, kochani, na te dobre myślenie. Bo ja jak słyszę, że ktoś mi mówi, że nie da rady, że nie potrafi i to, i tamto, i cały czas obniża się i obniża, najpierw się podwyża, później jebut znowu się obniża. No a po co? Przecież możesz, kochani, możesz, tak jak ja tutaj rano już śpiewam, bo tutaj też pogoda była nie za fajna. No i też, kochani, zaśpiewałam, żeby podarowali mi tu trochę słońca. Wszystko można, kochani, wszystko można, tylko uwierzcie w to, co mówicie, uwierzcie w samych siebie, że dacie radę, że potraficie. Ja, kochani, z tego fantastycznego zakątku na mojej ścieżce, na mojej dróżce będę kończyć. Zdrawiam was wszystkich, kochani. I pamiętajcie, wszystko jest w waszych rękach. Wszystko jest w waszych rękach. I tylko to, co macie w głowie, jak wy się programujecie od rana do wieczora, to wszystko zależy od was. I nie ma czegoś takiego, że się nie da, że nie dasz rady, że to, że tamto i w ogóle, bo ludzie mają jeszcze większe problemy, jeszcze większe kłopoty, jakoś są uśmiechnięci, jakoś są radośni. Niektórzy ludzie mają jeszcze gorsze choroby, I żyją, i dają sobie radę, i szukają rozwiązań, nie poddają się, kochani. Egzystują. To nie są moje wymysły. Posłuchajcie sobie pewnych rzeczy. Zrozumcie, że ten świat wy sami możecie zmienić wszystko wkoło. Tylko i nawet, a przede wszystkim swoje zdrowie. Przede wszystkim swoje zdrowie, kochani. Wszystko zależy od ciebie samego, od nikogo innego, kochani. Więc działajcie, myślcie, zastanówcie się, dlaczego, co powinniście zmienić w swoim życiu, dlaczego tak się stało, a nie inaczej. A przede wszystkim, mimo wszystko, pozytywne myślenie, pozytywna kreacja, pozytywna energia, uśmiech na twarzy, śpiewanie, tańczenie, rozmowa z ludźmi, dotlenianie się na świeżym powietrzu, gdziekolwiek jesteście, czy w lesie, w parku, czy na łąkach, czy gdziekolwiek, kochani. Wszystko zależy od was i przebywanie jak najwięcej właśnie na słońcu, gdzie jest ta witamina D3. Mi już wiele osób powiedziało, że już jestem tak opalona, jak rumiane jabłuszko wyglądam, bo kochani, chodzę jak najwięcej, przebywam jak najwięcej na świeżym powietrzu. Jestem uśmiechnięta, jestem radosna. Nie rozmyślam, co by było, gdyby było i takie gdybanie i za przeproszeniem sranie w banie, tylko właśnie poprzestawianie się na inne tory myślenia, kochani, bo ktoś specjalnie ludzi programuje. Ja już to wielokrotnie wam mówiłam. Kończąc, przesyłam wam dużo pozytywnej energii z całego serca, jak zawsze. I tyle. Trzymajcie się. Pa.